Uderzenia gorąca są przypadłością kobiet, które najczęściej nie dbały o dobry bilans swojej diety. Osteoporoza nie boli, ale jest bardziej widoczna w okresie menopauzy właśnie na skutek spadku stężenia estrogenów.
Że dużo łatwiej pójść na cardio i w międzyczasie i popracować lub coś pooglądać. Niemniej jednak ten sport siłowy jest konieczny do tego, żeby zmusić nasze kości do odpowiedniej pracy.
Kiedy przychodzą do mnie mężczyźni do gabinetu i rozmawiamy na te tematy i mówię, że tego hamburgera trzeba zamienić na dobrej jakości warzywa, to słyszę oczywiście, i przecież ja nie jestem królikiem. W diecie osób po czterdziestym roku życia na pewno nie powinny znajdować się oczyszczone produkty zbożowe. Istnieją przesłanki, że kobiety w okresie menopauzy, kobiety z zaburzeniami hormonalnymi nie powinny stosować postu przerywanego. Bardzo ważny suplement dla kobiet w okresie menopauzy to kreatyna, która poprawia funkcje kognitywne mózgu, ale też zabezpiecza przed utratą masy mięśniowej. Zdrowa i przyjemna menopauza i andropauza to przede wszystkim zbilansowana dieta, odpowiedni sen, regeneracja, nawodnienie i relacje międzyludzkie.